Cześć, siemaneczko, mamy tutaj CJSA, czyli 1.8 TSI Turbo, jest to Seat Leon. Na nieszczęście ze skrzynią właśnie DQ200. Także mamy tu znaczne ograniczenia powodowane właśnie skrzynią i jej wytrzymałością odnośnie momentu budowanego z dołu. Także będziemy starać się tu nie przekraczać 330, myślę, newtonometrów na skrzyni. Natomiast górą już można troszkę bardziej poszaleć. Zobaczymy, co wyjdzie po modyfikacji. Auto diagnostycznie wygląda bardzo fajnie. Dohamowujemy serię, za chwilę ładujemy softa i ładujemy go tyle razy, aż wystroimy po prostu silnik.